Cześć, woda, ogień. The Light Temple. Poziom drugi. Zaliczyliśmy poziomy tutorialowe, to teraz zaliczmy pierwszy poziom z tej konkretnej części gry i w ogóle nie, nie pamiętam, jak ten poziom wyglądał. Dobra, jak, jak się go grało, to też nie pamiętam. Więc załóżmy, że nie, nie przewiduję, żeby, że zrobię ten poziom na maksa. Jak to było? Aha, najpierw trzeba było... A jakoś tak się to obracało, nie? Pamiętam, że jednego się nie tykało. Tak kojarzę, że któregoś się nie tykało z tych. Bo chodzi o to, żeby im domki otworzyć, nie? Jest wody. Żeby zrobić ognia, to trzeba zrobić tak. Tak jest. Najlepsze, że jak się wejdzie w światełko, to już się drzwiczki zamykają, nie? Nie ma zielonego kryształka. Tak jak było w ankiecie mówione, nie przy ankiecie. W miarę możliwości robimy te zielone kryształy. Możemy spróbować jeszcze raz i może szybciej wyjdzie. Tak, tylko że muza się wyłączyła, coś jest nie tak. Czyli tak, ten przekręcamy, ten przekręcamy, tego nie. Tak, i woda musi specjalnie iść po ten jeden niebieski kryształ. I wszystko teraz jest tutaj po stronie fioletowego. Chciałem przejść. Dobra.
Dobra. Dwie próby były, nie robię więcej. Na początek nastawiałem się na zielone kryształy, nie? Ale widzę, że to nie będzie takie łatwe. Więc po prostu odpuścimy. Mimo że w ankiecie było i tam przy trzeciej części mówiłem, że jak coś, to będę nadrabiał na zielone kryształy. Nie będę nadrabiał na zielone kryształy. Zrobimy takie kryształy, jakie będą, byle nie fioletowe. Jak będą B, to ok. Jak będą zielone, super. Mogę czasami zrobić kilka prób na odcinek, ale jak będzie widać, że no nie przerobię tego szybciej, no to odpuścimy. Do kolejnych odcinków, cześć. Na koniec odcinka, mimo że się pożegnałem, to jeszcze miało być podane, kiedy kolejny odcinek. Tak, i w momencie, kiedy nie podam, to po prostu wznawiam odcinek, dodaję fragment, kiedy się dowiadujecie, pod którym numerem i którego dnia będzie kolejny odcinek z gierek, które już w poprzednim miesiącu, albo raczej przy tym odcinku, serie czekają na kolejny odcinek. Złapaliście? Myślę, że tak. I tutaj do Wody i Ognia dwa proponuję numer trzydzieści sześć, czyli trzydziesty szósty numerek to jest siódmy czerwiec. To już teraz odcinek kończę. Cześć.